Witam Państwa. Plantacja brokuła na zbiór latem. Jesteśmy około tygodnia po przymrozkach. Widać efekty działania przymrozków. Jesteśmy też po dużym opadzie deszczu, aczkolwiek spokojny. Spadło ponad 40 litrów na metr kwadratowy. Pułapka wystawiona. Tak to wygląda, mimo to, że rośliny zabezpieczone werimarkiem. Wstawiona pułapka. Tutaj macie Państwo zapach, tak? Tutaj jest wnętrze pułapki. W pułapce nic się nie odławia jeszcze, jest jeszcze za chłodno, za wietrznie, za mokro. Padał deszcz, więc tutaj w pułapce nic nie ma. Co możemy zrobić? No teraz generalnie praktycznie dopóki ziemię nie obeschnie, to nic. Zobaczymy, czy po tym deszczu nie będzie za mocno zaskorupiona. Pomimo to, że poszły herbicydy z Tombakła z metazaneksem, to jeżeli będzie zaskorupienie, trzeba będzie tą ziemię napowietrzyć, trzeba będzie przejechać. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o ochronę przed szkodnikami, to mamy jeszcze przynajmniej 2 tygodnie wakacji, ze względu na to, że rozsada posadzona około 2 tygodni temu, zaprawiona werimarkiem, czyli 4 tygodnie możemy spać spokojnie. Jeżeli chodzi o nawożenie, też za wcześnie, żeby jeszcze o tym mówić. Rośliny rosną bardzo powoli, ponieważ jest po prostu zimno. Jak ruszą, będziemy dawać azot, będziemy dawać inne składniki, będziemy stymulować rośliny do wzrostu. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja. Co tydzień będziemy na polu, będziemy to obserwować.